Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Chciałem dzisiaj pokazać, jak oprawić obrazek wyszyty haftem krzyżykowym. W pierwszej kolejności musimy sobie pomierzyć, jakiej wielkości wyciąć płytę H D F, która będzie takim stelażem dla tego naszego obrazka. Oczywiście mierzymy sobie ją trochę mniejszą, bo wiadomo, że musimy ten nasz obrazek tam trochę musi zajść do tyłu. U mnie akurat jest kwadrat, także nie ma problemu. Tniemy na jeden wymiar w kwadracie kawałek płyty i jak mamy wycięte, sprawdzamy, czy wszystko jest ok. O, widzicie? W ten sposób musi troszkę najść. Bierzemy igłę, nitkę, nie patyczkujemy się. Z tym, że jak będziecie naciągać, to trzeba troszkę tak uważać. Z tego względu, że jak za bardzo naciągniecie, to wam takie zrobią się dziwne smugi, porozchodzi wam się ten obrazek. Dlatego to musi być naciągnięte, żeby ładnie było, ładnie wyglądało, ale nie może być za bardzo naciągnięte. O, widzicie? Wszystko jest ok. Jak już macie z jednej strony zrobione, no to operację trzeba powtórzyć teraz z drugiej strony, żeby naciągnąć go na drugą stronę, żeby z każdej strony było ładnie wszystko, że tak powiem, ponaciągane. I w ten sposób nasz obrazek nawet przy długim czasie, jak będzie sobie wisiał gdzieś tam na ścianie, to on się po prostu nam nie poprzesuwa.
Mamy nasz obrazek przygotowany. Możemy go teraz umieścić w ramce. O, tylko musimy sobie najpierw zrobić ramkę. Ja wybrałem sobie tutaj dąb. Jest taki fajny, ciemny, będzie pasował. Obrazek jest na tle białym. Fajne ramki też wychodzą z jesionu, ale jasion jest raczej jaśniejszy, więc tak to jasne, to jasne nie do końca będzie pasowało. Proponuję właśnie wybrać dąb. Zrobimy prostą ramkę, bez żadnych kombinacji, bez żadnych jakichś takich wynalazków, bez żadnych tam, jak teraz są modne, zwykłe, normalne, proste ramki. I taką też wykonamy. No, może z delikatnym takim podcięciem, ale to zaraz Wam pokażę. W pierwszej kolejności e, przecinam sobie kantóweczkę na pół. W ten sposób mam dość materiału, e, żeby wykonać całą ramkę. Teraz sobie troszeczkę z jednej strony sfrezujemy, e, tak trochę zaokrąglimy. Ona będzie wtedy tak fajnie się zaokrąglać w stronę szyby, w stronę tego obrazka. Jak mamy to już przeszlifowane, nie, znaczy chciałem przef- powiedzieć przefrezowane, no to wiadomo, że docelowo musimy sobie od razu wszystko wyczyścić na gotowo. W ten sposób już potem jak powycinam ten materiał, to już będzie tak, że tak powiem, wszystko przygotowane. Nie trzeba będzie się już bawić z docieraniem, a mamy tutaj takie widać ślady jeszcze po pile, więc trzeba to usunąć. No i teraz jest taki ważny moment. Na spokojnie, dobrze sobie go trzeba wymierzyć, bo musimy wyciąć nadmiar materiału. Ten nadmiar materiału to jest wszystko to, w co wejdzie nasz obrazek, szyba i elementy, które będą ten obrazek potem podtrzymywały. Oczywiście wycinając ten niepotrzebny materiał, on tak naprawdę jest potrzebny, bo przyda nam się później do mocowania tego obrazka. No i tu już mamy gotowy element. Trzeba sobie pomierzyć, jak ten obrazek ma być, i na piłę ukosową Bez zabawy. Tu oczywiście e, pokazuję, jak tam skos się robi. I tniemy. Tniemy cztery takie same kawałki, bo to i tak jest kwadratowe. Także nie ma tutaj jakichś problemów z tym. E, wiadomo, raz z jednej, raz z drugiej. I jak mamy wycięte, to bierzemy się za klejenie. Ja sobie tutaj przygotowałem takie, taki szablon do klejenia, żeby mi było wygodniej. Kleimy na końcach. Obrazek nie jest duży, nie jest ciężki, więc nie ma co tutaj kombinować z jakimiś... Można dawać, ale ja to w takie rzeczy się nie bawię. Może kiedyś sobie zrobię taką ramkę z podcięciami, z dodatkowym materiałem. Wiadomo, szybkę trzeba umyć, przemyć, żeby była ładna, czyściutka, bo tam zawsze się paluchami gdzieś tam dotknie. Gdzieś to się coś tam zawsze pobrudzi, chociaż ona i tak i przy montażu zawsze gdzieś się jeszcze coś tam dotknie i będzie trzeba drugi raz. W każdym bądź razie mamy to, możemy sobie przymierzyć, czy nam ta szybka pasuje, czy dobrze docięta, czy źle. E, tu jak widać nie do końca coś mi tutaj jeszcze gdzieś coś nie mogłem trafić, ale się udało. O, popraweczki, bo wiadomo, że później jak się to złoży, to paluchy już zostaną na zawsze. No, i myślę, że taka ciemniejsza ramka do białego pasuje. Obrazek mniej więcej jest wyszyty w tym samym kolorze, także nie ma z tym problemu. Te kawałki, które wtedy wycięliśmy z tej ramki, teraz nam posłużą do tego, żeby nam ten obrazek trzymać, dlatego trzeba sobie tam wymierzyć z jednej, z drugiej strony, podocinać. Nie jest to jakiś gruby element, ale on będzie ładnie się komponował. Żeby nie było widać tych całych sznurków i tego naszego mocowania, to ja tutaj zastosuję sobie zwykły papier. Zwykły papier kolorowy, akurat mam brązowy. Będzie ładnie zasłaniał te wszystkie nierówności. Oczywiście ważnym elementem jest też przymocowanie uchwytu, który będzie trzymał nam obrazek na ścianie. A tu gdzieś mi trochę... A, już wróciło. Także wymierzamy środek, małe gwoździki, bierzemy wieszaczek, przybijamy.
Równiutko, elegancko. I bierzemy się za klejenie. Trochę kleju, układamy wszystko, <clears throat> łapiemy ściskami, żeby się wszystko trzymało równiutko. Te małe deseczki po wycięciu, one są troszkę mniejsze niż nasza ramka, także nie będą wystawały, nie ma z tym problemu. Nie ma żadnego takiego, jak to się mówi, nie ma żadnych obawień, że coś tam będzie wystawało powyżej ramki, a nawet gdyby wystawało, to potem i tak to można potem zeszlifować. No i jak mamy gotowe, to oczywiście trzeba to troszkę zabezpieczyć. Ja używam zwykłego oleju do smażenia. Całą ramkę, wszystkie elementy drewniane smaruję olejem. Dzięki temu takiego nabiera ciemniejszego koloru. Ładnie przesmarować wszystko dokładnie, żeby to złapało koloru, bo jak pominiemy jakiś element, to on nie będzie już taki ciemny, tylko będzie widać, że jest jakaś tam różnica. Nawet jak na szybę trochę nam wejdzie oleju, to nie jest to problem. Ręcznik papierowy wszystko usunie. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Łapka w górę i takie tam. I zapraszam na kolejne moje filmiki. Mam nadzieję, że komuś to pomogło. Dzięki.